Mało kto słyszał chyba o tym, że grupa 500 naukowców przygotowała list otwarty do Organizacji Narodów Zjednoczonych, w którym zawarto twierdzenie, że coś takiego jak kryzys klimatyczny po prostu nie istnieje oraz że konieczna jest otwarta dyskusja na temat zagadnienia zmian klimatu, a nie ideologizowanie ich i wykorzystywanie w ramach polityki. W liście znajduje się 6 głównych tez. Przede wszystkim eksperci zwracają uwagę na to, że ocieplenie klimatu wywołują czynniki naturalne oraz antropogeniczne. Przy czym zauważono, iż postępuje ono znacznie wolniej niż przewidywano. Zdaniem specjalistów polityka klimatyczna opiera się na niewłaściwych modelach naukowych. Sugerują oni, że chorobliwa węglofobia, objawiająca się zwłaszcza nawoływaniem do zmniejszenia emisji CO2, jest błędem, a dwutlenek węgla stanowi pożywienie dla roślin i jest podstawą życia na Ziemi. Sygnatariusze listu twierdzą również, że to nie globalne ocieplenie spowodowało ostatnie naturalne katastrofy, a polityka łagodzenia skutków zmian klimatu musi respektować naukowe i ekonomiczne realia i nie może być prowadzona za wszelką cenę. Zgodnie z ich dokładnymi słowami, apelujemy do prowadzenia polityki klimatycznej w oparciu o realistyczną naukę, ekonomię i prawdziwą troskę o tych, którzy zostali poszkodowani przez kosztowną i niepotrzebną próbę łagodzenia zmian klimatu. Oprócz tego w liście możemy przeczytać apel o to, aby polityka klimatyczna opierała się bardziej na nauce, a mniej na ideologii. Zwrócono też uwagę na to, że powinno się przywrócić wolność prowadzenia badań na temat klimatu tak, aby naukowcy mogli swobodnie wypowiadać się na ten temat nie tylko w duchu zgodnym z ideologią klimatyczną. Tym samym potwierdzono istnienie ostracyzmu naukowego wobec tych, którzy ośmielają się twierdzić co innego niż nauka zgodna z oczekiwaniami ONZ-owskiego IPCC. To wskazuje na to, ile jest warty ten słynny konsensus naukowy, na który powołują się zwolennicy klimatyzmu. Eksperci zwrócili również uwagę na to, że Międzyrządowy Panel do Praw Zmian Klimatu przewidywał w swoich publikacjach czterokrotnie wyższy wzrost średniej temperatury niż ten, który został w rzeczywistości zaobserwowany. Dlatego też z tego powodu modele te nie mogą być brane pod uwagę jako element założycielski polityki klimatycznej. Dodatkowo specjaliści stwierdzili, że ze względu na bardzo dużą ilość zmiennych i ogólną chaotyczność systemu nie jest możliwe precyzyjne przewidywanie zmian klimatu. Ostrzeżono przy tym ONZ, że aktualna polityka prowadzi do podkopania obecnego systemu ekonomicznego oraz że naraża ona życie ludzi w wielu krajach. Na przykład odmawiając im dostępu do elektryczności z pewnych i tanich źródeł. Naukowcy, którzy podpisali się pod tym listem, stwierdzili również, że mają nadzieję, aby na nowo otworzyć debatę na temat celowości klimatycznego alarmizmu, którego ucieleśnieniem stała się niedawno młoda Szwedka Greta Thunberg. Promowanie takich postaw prowadzi bowiem ich zdaniem do krzywdzenia ludzi na różnych poziomach, jak emocjonalny czy ekonomiczny.
I to byłoby już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli interesują Was tego typu treści, zachęcam do sprawdzenia naszej strony internetowej zmianynaziemi.pl oraz oczywiście zapraszam do obserwowania naszych mediów społecznościowych, czy też wsparcia nas za pomocą zawartej poniżej opcji Wesprzyj. Tak czy inaczej, do usłyszenia w następnym odcinku.